Cześć wszystkim, Tomasz z tej strony i witam Was znowu w Koszarach Tradingu. Mamy sobotę, zrobimy sobie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej oraz generalnie takim telegraficznym skrócie tego tygodnia, co się w nim wydarzyło oraz co także czeka nas w przyszłym tygodniu, jeżeli chodzi o dane makro, ale także o inne wydarzenia, które warto po prostu mieć na uwadze. Przejdziemy sobie również przez najważniejsze wykresy, zobaczymy, jak to wygląda w długim terminie, jeżeli chodzi o sytuację na Bitcoinie, zobaczymy także sytuację w krótkim terminie, także postaram się przedstawić Wam taki ogólny pogląd teraz na rynek, jaki no osobiście teraz mam. Przypominam jeszcze na początku o konkursie, który zaczął się siódmego stycznia, był on ogłoszony na moim Telegramie i potrwa on do końca tego miesiąca. Jest to konkurs, gdzie do wygrania jest łączna pula o wartości pięćset U S D T, która będzie podzielona na trzy osoby. Za pierwsze miejsce jest dwieście pięćdziesiąt, za drugie sto pięćdziesiąt i za trzecie sto dolarów i polega to po prostu na tym, że musicie założyć konto na giełdzie BloFin z tego linku, który macie poniżej w opisie tego filmu oraz także w tym poście na Telegramie. Następnie dokonać wpłaty na minimum sto dolarów, no i po prostu działać aktywnie, ponieważ tutaj nagrody będą dla osób, które wygenerują największy wolumen i będzie to ogłoszone już pierwszego lutego oraz także podam konkretne U I D z giełdy, które zwyciężyły. Przypominam również, że za założenie konta z tego linku, który macie właśnie poniżej w opisie, macie także dostęp do zamkniętej grupy na Telegramie, gdzie dzielę się swoimi zagraniami oraz także dostęp do V I P a na Discordzie Koszar Tradingu, gdzie także macie dostęp do zagrań naszych traderów. Poza tym obecnie także trwa akcja dla nowych osób, które założą konto właśnie z tego linku, gdzie w zależności od depozytu oraz także waszego wolumenu tradingowego macie możliwość odebrania sobie różnego rodzaju tutaj bonusów na futures oraz także chociażby V I P a na poziomie drugim czy nawet trzecim na trzydzieści dni. Więc jeżeli ktoś jeszcze konta na tej giełdzie nie ma, to polecamy sobie założyć i po prostu te bonusy sobie odebrać, no i też zawalczyć o nagrody. Przejdźmy sobie już do konkretów, zacznijmy od tego, jak wygląda teraz sytuacja Bitcoina na tle innych tutaj aktywów, między innymi złota oraz także S and P, które często sobie tutaj porównujemy. No i widzimy, że w tej chwili Bitcoin wrócił do tak naprawdę swojego tutaj stanu, który utrzymuje się już od dłuższego czasu, czyli w momencie, kiedy złoto oraz S and P tutaj przebijają praktycznie A T H, S and P przebiło swoje A T H, a tutaj złoto jest bardzo blisko, no to Bitcoin w tym czasie widzimy, że zalicza znowu korektę. No i widzimy, że wczoraj S and P osiągnęło nowe A T H na poziomie sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt osiem dolarów, natomiast jeżeli chodzi o S and P tutaj na futures, to dobiło ono nawet do siedmiu tysięcy siedemnastu dolarów, a więc mamy nowe A T H otoczone, jeżeli chodzi właśnie o S and P. Podobnie także wygląda wykres Russella, który ostatnio również osiągnął poziom nowego A T H. Natomiast jeżeli chodzi o Nasdaqa, to dobił on do tego poprzedniego all-time high i od tego punktu tutaj widzimy delikatną teraz cofkę, a więc podsumowując, widzimy, że rynek tradycyjny radzi sobie naprawdę dobrze. Podobnie zresztą jak i złoto, które w tej chwili jest również bardzo blisko swojego A T H, jest na poziomie około cztery tysiące pięćset dziewięć dolarów, a jeżeli chodzi o all-time high, to jest ono na poziomie około cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt. No i na tle tego wszystkiego rynek krypto wygląda dosyć słabo, nie tylko Bitcoin, ale także widzimy, że tutaj po raz kolejny wykres pokazujący nam market cap rynku krypto, taki całkowity market cap, znowu widzimy, że testujemy ten poziom wsparcia, który utrzymuje nas już tutaj dosyć długo, bo mniej więcej od połowy listopada. Tutaj wielokrotnie już ten poziom widzimy, że był testowany. No i po prostu im częściej ten poziom będzie testowany, tym większa szansa na to, że w końcu zostanie on złamany. Jeżeli chodzi o ostatnią dobę na rynku, to widzimy, że Bitcoin, Ether, no i generalnie większość altcoinów w top dziesięć praktycznie się nie ruszyło, są w tym samym miejscu. Widzimy, że Ethereum nie zrobiło chociażby żadnego ruchu w ciągu ostatniej doby, a więc jest dokładnie w tym samym miejscu, gdzie było dwadzieścia cztery godziny temu. No i generalnie od wczoraj niewiele się dzieje, szczególnie jeżeli chodzi o te główne altcoiny. Chociaż oczywiście jak zawsze są wyjątki, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Widzimy, że chociażby dobrze radzi sobie od wczoraj Polygon, który tutaj jest takim coinem już bardzo zapomnianym, Pump czy Morpho, natomiast najgorzej radzi sobie Z E C, o którym powiemy sobie jeszcze później, ponieważ to wynika z konkretnego wydarzenia, które miało miejsce właśnie w tym ekosystemie. Jeżeli chodzi o wskaźnik Fear and Greed Index, po raz kolejny wróciliśmy w tej chwili do strefy strachu i jest to generalnie strefa, w której znajdujemy się tak naprawdę mniej więcej od końcówki października, cały czas w tej strefie przebywamy. Patrząc sobie na A G G R oraz order bloki, widzimy, że od wczoraj dosyć fajnie starają się wyciągać na spocie cenę Bitcoina, tutaj właśnie mniej więcej od tego poziomu osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset uaktywowały nam się zlecenia na spocie, które trochę nam tą cenę wyciągnęły, no ale na pewno nie jest jakiś tam spektakularny rajd, chociażby tak jak widzieliśmy ostatnio od początku tego roku tak naprawdę do około piątego, szóstego stycznia, kiedy Bitcoin osiągnął poziom około dziewięćdziesięciu czterech i pół tysiąca dolarów. Patrząc sobie z kolei na mapę likwidacji, w tej chwili największe pule płynności znajdują się nad nami. Jest to strefa od dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy do około dziewięćdziesięciu dwóch i pół. Tutaj tej płynności zebrało się teraz najwięcej. Widzimy, że w ciągu ostatnich kilku dni tą płynność zbieraliśmy zarówno z dołu, jak i z góry. Patrzę sobie tak ogólnie, no to Bitcoin porusza się w takim kanale konsolidacji. Na pewno nie dobrze wygląda sytuacja na E T F-ach, gdzie czwarty dzień z rzędu widzimy spore odpływy na Bitcoinie i są to odpływy między dwieście czterdzieści a czterysta prawie dziewięćdziesiąt milionów, a więc całkiem sporo. Podobnie to wygląda tak, że chociażby na wskaźniku pokazującym Coinbase Premium, kiedy właśnie tutaj piątego stycznia wyszliśmy delikatnie na plus, to jednak bardzo szybko wróciliśmy z powrotem do tej strefy negatywnej, co pokazuje, że dalej trwają wyprzedaże, jeżeli chodzi o Bitcoina, które w tej chwili nie znajdują aż tak dużego popytu, jeżeli chodzi o short-term holderów, no to tutaj największe zakupy prowadzili oni w okresie grudnia, natomiast w tej chwili za bardzo tej siły jeszcze nie widać. Podobnie także jak nie widać retailu na rynku, widzimy, że tak naprawdę cały czas ten wykres, poczynając od mniej więcej początku grudnia, cały czas tutaj spadamy. Widzimy po prostu, że retail się w tej chwili bardzo mocno wyprzedaje i po prostu nie ma nowego kapitału, jeżeli chodzi o tak zwaną ulicę, o po prostu inwestorów detalicznych, tylko jest to cały czas kapitał gdzieś tam z instytucji, różnego rodzaju firm, które tego bitcoina próbują skupować. Jeżeli chodzi o wykres bitcoina, zacznijmy sobie od wykresu na C M A, ponieważ tutaj no, udało się wypełnić tego jednego C M E gapa, który był na poziomie około dziewięćdziesiąt jeden i pół a dziewięćdziesiąt jeden, natomiast cały czas pod nami jest jeszcze jedna tutaj luka do wypełnienia w strefie od osiemdziesiąt osiem tysięcy siedemset do około osiemdziesiąt osiem. No i widzimy, że jest to około dwa i pół procent ruchu od tego miejsca, gdzie jesteśmy obecnie, a więc myślę, że jest to prawdopodobne, że tego gapa również zamkniemy. Pytanie, co będzie później, ponieważ w tej chwili Bitcoin cały czas jest w takim bardzo newralgicznym miejscu, gdzie nie jest w stanie się określić, w którą stronę zamierza pójść. Na wykresie tygodniowym cały czas utrzymujemy się powyżej S M A sto, co dla mnie jest takim sygnałem po prostu, że no jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym i po prostu szanse na to, że pójdziemy wyżej, chociażby tego poziomu około stu, stu trzech tysięcy dolarów cały czas są w zasięgu ręki. No i dla mnie osobiście dopiero w momencie, kiedy ten poziom przebijemy i zamkniemy się poniżej niego, no to będzie to sygnał tego, że prawdopodobnie idziemy tutaj jeszcze niżej, prawdopodobnie w okolice siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o taką sytuację bardziej lokalną, no to widzimy, że w tej chwili utrzymujemy się powyżej tego poziomu wsparcia, czyli okolic dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów. Jest to strefa, którą wielokrotnie testowaliśmy w ciągu ostatnich dwóch dni. Widzimy, że tutaj schodziliśmy do niej kilkukrotnie i za każdym razem mieliśmy dosyć mocną reakcję, a więc w tej chwili jest to ważny poziom do utrzymania, tak samo jak wcześniej był to poziom, który trzymał nas bardzo mocno poniżej niego. Widzimy, że wielokrotnie ten poziom był tutaj testowany, a nie udało się go przebijać. Dopiero właśnie w okolicy trzeciego stycznia udało się wyjść poniżej tego poziomu, zrobić retest, no i pójść aż w okolice dziewięćdziesiąt cztery tysiące pięćset dolarów, gdzie w tej chwili mamy taki lokalny top. No i także jest to strefa, która jest kolejnym mocnym oporem, czyli właśnie okolice dziewięćdziesiąt trzy i pół a dziewięćdziesiąt cztery tysiące jest to ważny opór, który widzimy, że cena atakowała kilkukrotnie ostatnio, jednak no nie udało się powyżej niego dalej wyjść. Jeżeli chodzi o Ethereum, to radził sobie on w tym tygodniu znacznie lepiej od Bitcoina. Widzimy, że dobiliśmy do poziomu aż trzy tysiące trzysta dolarów. Przebiliśmy taki kolejny opór, który mamy w okolicy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, jednak dosyć szybko z powrotem zeszliśmy w dół. No i co ważne, spadliśmy także poniżej tej linii trendu wzrostowego, która od końcówki listopada cały czas tutaj nam reagowała. Widzimy, że była ona wsparciem, następnie oporem. W okolicach trzeciego lutego udało się wyjść powyżej niej. Zrobiliśmy retest nawet kilkukrotnie, no i poszliśmy wyżej. Następnie bardzo szybko ją złamaliśmy. Widzimy, że przebiliśmy ją od góry, retest od dołu i zejście niżej w okolicy trzy tysiące pięćdziesiąt dolarów. Na uwagę zasługuje na pewno token B N B, który widzimy, że no może nie radzi sobie jakoś spektakularnie, ale na pewno trochę lepiej od Bitcoina oraz także od Ethera. Podobnie jak na Ethereum udało się wyjść powyżej tej linii trendu wzrostowego, która również utrzymywała nas od końcówki listopada. Następnie weszliśmy poniżej niej, no ale udało się tutaj powyżej niej znowu wrócić i jak na razie utrzymujemy się powyżej tego poziomu, co skutkuje chociażby tym, że pojawia się sporo nowych memecoinów, shitcoinów w sieci B S C, która w tej chwili jest taką wiodącą siecią. Te projekty robią naprawdę spore wolumeny. Jest też obszar rynku, który będziemy sobie rozgrywali na zamkniętej grupie, gdzie będę dawał swoje sygnały, które będą pojawiały się zarówno zagrania tradingowe, chociażby ostatnio obgraliśmy sobie tutaj Solanę, ale także będę tutaj wrzucał różne zagrania, jeżeli chodzi o tak zwane trenches, o on-chain, gdzie będę starał się właśnie poszukiwać takie projekty na wczesnym etapie. Także jeśli chcecie do tej grupy dołączyć, to poniżej w opisie macie wszystkie informacje, jak to trzeba zrobić, gdzie napisać, aby sobie dostęp odebrać. Tutaj jeżeli chodzi jeszcze o inne altcoiny, które zasługują na uwagę, na pewno jest to Tao, które zaliczyło ostatnio bardzo mocny powrót. Widzimy, że tutaj Po takim bardzo mocnym zejściu, które mieliśmy po halvingu na Tao, gdzie to tylko sobie rozgrywałem, no to wtedy korekta wyniosła około trzydzieści pięć procent. Zatrzymaliśmy się w okolicy około dwustu dziesięciu dolarów. W tej chwili była konsolidacja i następnie bardzo mocne wyjście z tej strefy, co dało nam około czterdzieści procent ruchu, więc był to jeden z lepiej radzących sobie altcoinów w ostatnim czasie. No ale tych altcoinów, które ostatnio wystrzeliły, było znacznie więcej. Jednym z nich był chociażby także token Pengu, który od samego dołka do tego lokalnego A T H zrobił prawie sześćdziesiąt procent zysku. Sui także okazało się tutaj jednym z lepszych altcoinów, zaliczyło około czterdzieści pięć procent zysku. No i widzimy, że cały czas tokeny trzymają się całkiem dobrze. Nie zaliczyły one jakichś takich spektakularnych korekt rzędu gdzieś tam dwudziestu do trzydziestu procent. Widzimy, że na Pengu jest to około piętnaście procent, na, na Sui jest to około dwanaście procent straty, a więc jak na razie altcoiny dalej pokazują tutaj siłę. Jeżeli chodzi o wydarzenia, które miały miejsce w tym tygodniu, no to tutaj głównie mieliśmy informacje dotyczące rynku pracy. No i okazały się one jak zwykle mieszane. Niektóre dane pokazywały, że jest kiepsko, jeżeli chodzi właśnie o rynek pracy. Między innymi tutaj właśnie widzimy ten raport JOLTS, który pokazał znacznie mniejszą ilość dostępnych ofert pracy niż było zakładane. Na plusie zdecydowanie jest chociażby wskaźnik I S M dla usług, co pokazuje, że sektor usługowy w Stanach cały czas jest bardzo mocny. No i tutaj wczoraj mieliśmy także dane z rynku pracy, gdzie okazały się one dosyć dobre, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie stopę bezrobocia, która wyniosła nawet mniej niż się spodziewano, a to sprawiło, że szanse na obniżkę stóp procentowych w styczniu spadły poniżej czterech i pół procent, a więc no na ten moment raczej tej obniżki tutaj spodziewać się nie możemy. No ale do kolejnego posiedzenia mamy jeszcze około osiemnaście dni, więc sporo może się zmienić. No jeżeli chodzi o rynek tradycyjny, to wygląda on znacznie lepiej od rynku krypto. Widzimy, że w tej chwili, jeżeli chodzi o Fear and Greed Index, to jest on na poziomie pięćdziesiąt, a więc na poziomie neutralnym. No jeżeli chodzi o ten kolejny tydzień, to jest on także tutaj naładowany ważnymi danymi, szczególnie tutaj ważne będą dni wtorek, środa oraz czwartek, gdzie poznamy chociażby wskaźnik C P I. W środę będzie to wskaźnik P P I oraz także dane dotyczące sprzedaży nieruchomości. W czwartek kolejne dane odnośnie rynku pracy, a więc te trzy dni będą ważne i może być wtedy większa zmienność na rynku. No jeżeli chodzi o dzień wczorajszy, to takim głównym wydarzeniem, które rynek jednak czekał, była decyzja, która miała zapaść właśnie Sądu Najwyższego w U S A odnośnie taryf Trumpa, czy są one legalne, czy też są nielegalne. Finalnie okazało się, że tej decyzji po prostu nie będzie. Pojawi się ona w przyszłym tygodniu, z tego co pamiętam, to chyba w środę. No i widzimy, że po tym ogłoszeniu Bitcoin zaliczył wzrost o około dwa tysiące sto dolarów w mniej niż jedną godzinę, co pokazuje, jak bardzo tutaj rynek czekał na tą informację. No i póki co, przynajmniej do przyszłego tygodnia, mamy spokój, jeżeli chodzi o tą decyzję, która na pewno, niezależnie od tego, jaka będzie decyzja, wprowadzi sporą zmienność. Pytanie tylko, w którym kierunku. No i na koniec jeszcze informacja odnośnie tego Zeka, Zcash, który ostatnio zaliczył bardzo mocny spadek. No i wynikało to po prostu z tego, że z projektu odeszli czołowi deweloperzy. Zrezygnowali oni, ponieważ stwierdzili, że no po prostu firma, którą tam rozwijają, jest to organizacja non-profit. Stwierdzili oni po prostu, że idzie to w złym kierunku i że nie są w stanie rozwijać projektu w takim środowisku. No i postanowili oni pójść swoją drogą i planują wypuścić swój własny wallet, który ma zonboardować miliony użytkowników na sieć Zcash. No i to sprawiło, że tutaj Zcash zaliczył bardzo mocną korektę. Widzimy, że od szóstego stycznia spadł on o około dwadzieścia siedem procent. No i generalnie wygląda to dosyć słabo. Od momentu, kiedy wypadliśmy z tego kanału wzrostowego, który sobie omawialiśmy mniej więcej tutaj od początku grudnia, widzimy, że pojawiło się kilka prób wejścia z powrotem właśnie do tego kanału, jednak za każdym razem były one odrzucane, no i skończyło się to finalnie dużą kapitulacją. Sam Zcash jest tokenem, który osobiście obserwuję. Będę starał się być na bieżąco z tym, co będzie działo się dalej z tym projektem, pod kątem tego, czy potencjalnie będzie to dobra okazja do kupowania, czy też nie. Póki co tutaj jeszcze musi się rozstrzygnąć kilka rzeczy, ale mam to na tapecie i będę Was informował o tym, co dalej będzie się tutaj działo. Raz jeszcze przypominam także o konkursie na giełdzie BloFin oraz także o benefitach, które Wam się należą, między innymi właśnie dostęp do grupy z zagraniami oraz także różne bonusy oraz konkursy, które tam się pojawiają. Dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć!